Baran, miłość. Nie czekaj do weekendu. Im szybciej zabierzesz gdzieś swojego ukochanego, tym lepiej. Bądź spontaniczny. Pewne jest, że związki, w których nie ma nudy, zyskują. Warto też sprawić mały prezent bliskiej osobie. Praca. Szef nie będzie rozkładał przed tobą czerwonego dywanu. Mimo to będzie on wobec ciebie sympatyczny i otwarty na twoje wszelkie sugestie. Wykorzystaj to, ale też podejdź do spraw dyplomatycznie i niezbyt ambicjonalnie. Zdrowie. Jesteś teraz w dobrej kondycji życiowej. Pozytywny wpływ Słońca i Merkurego sprawi, że będziesz bardziej wydajny i pewny siebie. Pamiętaj tylko, aby nie przesadzać ze sportem.